O tu. Czekaj, ja ci go wyciągnę. Weź go tam. O. Obsłuż go. A zobacz, jaki ładny, nie?
Czas na operację. Tutaj?
No. <laughs> Boga. O, jaki ładny. Trzymaj. Dobra. Czekaj, dziurkę trzeba tam zadusić. Za jakieś sitaki. No to sitaki, one nie są dobre. To nie bierzemy sitaków. Patrz, jeden jest tutaj, rośnie. O, ale to jakiś trójek. Nie, to jest zgniluch. A ten?
Zgnij.
Nie, ten to jeszcze przejdzie. O, ten to jeszcze. Chociaż też już taki.
Gnity.
O, dobra, idziemy. Nie jest źle, ale mogło być lepiej.
A gdzie jest mój koszyk?
A gdzie go zostawiłeś?
Gdzie on jest?
W samochodzie go zostawiłeś?
E, e, brałam go. Masz muchomora w tym?
No, my też znaleźliśmy. Tutaj jest, ale to zaraz. O, patrz. Wujek znalazł grzybka. O, widzisz?
Tak.
No i patrz, trzymaj dupę się. <laughs> No, no, uważaj. O, pa. O. Maciek, trzymaj.
To jest nasz.
Nie, to wujka, bo on tu miejscówkę miał. Czekaj. Co tu się stało? Gdzie się, o którą gałąź zaczepiłeś? Dobra.
A.
Czekaj. Dobra. Idziemy, idziemy. Tam znalazłeś? A nie wiesz, ja ci powiem, co to.
Pokaż. A dołu. Idealny.
Jadalny. dziesięć kilometrów przyszłeś, żeby zebrać coś takiego, pa. O, widzisz, jaki mały.
Pokaż malusia.
O.
Jaki słodziak.
Ty, może taki zwierzak szedł, że go kopnął i wyrzucił. Ha, albo dopiero się zaczyna tutaj jazda.
Jest taka szansa.
Ładny, ładny. Pokaż go.
Jest jeden, to później jest drugi.
No tutaj maślaka.
Maślaka.
O. No nie taki stary ci powiem. Jest. Czy o tego nie? O kurczę, faktycznie jest tutaj.
Dwa.
O. <laughs> O, trzy. Następny, patrz, tutaj jest jeden.
Czekaj, żeby go nie... Bo wiesz, już tutaj się nie rozglądałem. I tutaj jeszcze jeden. Nie rozglądałem się, ale one jakieś takie... Nie, chociaż może... No. Ładny prawdziwek, ładny, ładny. <laughs> O, tutaj chodziłem po lesie, nic nie ma, nie ma, nie ma. Tu, o, jakaś... Ale to jaki ładny. O. No, to jest prawdziwek. To jest prawdziwek, nie to co wam pokazują w internetach. No. O, tak wygląda. Także na piąteczek zapraszam, a tutaj zobacz. Pyk. Następna sztuka. O. Ten taki malutki. On taki, powiem ci, ten jest miękki, ale czapka może być zdrowa. O. Cicho, cicho. Jest kolejna sztuka. O. Ale też już taki, no, czuję, że jest miękki, ale będzie. Będzie na przesiew. No. <laughs> Niby nic specjalnego, ale prawdziwek, także liczy się, że jest. Patrz. <laughs> Patrz, co znalazłem. Rydzę, ale to dwa tylko. No. Czekaj. O, jednego ci wyrwę, masz. O, i zobaczyłem drugiego. O. Od razu pomarańczowa skórka. Bardzo ładny. Mamy kolejną sztukę. O, rośnie sobie tutaj. Nie wiem, czy tam coś jeszcze jest. Ale jeszcze tutaj jak patrzyłem, to zobacz. Wypatrzyłem gościa jednego. O, z mchu się wyłonił. I mamy dwie sztuki. Ui, <laughs> z głodu nie pomrzemy. <laughs> Ale tu jaka kupa duża. To może być nawet łosia. Albo i dzika. Nie wiem, już nie pamiętam, wiesz.
Cik, łosia, łosia, łosia.
No ale sporawa, sporawa, no.
Prawdziwka, dalej.
A. A tutaj, tutaj mam, tutaj mam kraśniaczka. Nie, czekaj, no, koźlak. Koźluka ma. A idziemy dalej, bo jeszcze się coś <laughs> wyło, wyłoniło się. O, ten to taki, to na pewno nie jest jakiś dobry grzyb, ale ten, ten to klasyk gatunku. O, dawaj. Jest. Podjedzony, ale jest. Pewnie jeszcze robaczywy. I tutaj coś się nam wyłania i to może być prawdziwek. Jest prawdziwek, ale już czuję, że strasznie przesiąknięty życiem, więc weź go tutaj sobie z powrotem. O, niech sobie rośnie. Zazwyczaj <laughs> to są ludzkie kupy, ale tym razem to nie jest ludzka kupa. O, tu jakaś nora chyba jest.
Pokaż.
Zaraz zobaczymy. A nie, to nie nora. Tu coś ktoś grzebał.
Tu mógł być lis jakiś, albo co? Dobrze wygrzebana jest. Ślady są, tylko nie wiem, czy to... A może dzik się tu taplał? Ciężko stwierdzić, coś tu łaziło. Taki krąg zrobiony. O, tutaj krąg, idzie Ala. A tutaj znaleźliśmy podgrzybkę jednego.
Chodź grzybek!
O, jeden.
Mogę jemu zrobić operację?
To masz go tam. Ogarnij, a ja zobaczę, może gdzieś tutaj blisko następny rośnie.
Zaraz stół operacyjny.
O, i jest następny, widzisz? Wiedziałem, że tutaj coś, coś będzie.
No nawet świeży.
Świeżak?
No tylko on ma, a takie mokre, tylko on ma jakieś rozwodnienie, tylko on ma takie mokre, tylko on ma coś, tylko on ma w środku bardzo dużo wody w sobie.
Patrzymy dalej. O! No. Bardzo dużo wody. To, to znaczy, że, <laughs> że, że jest soczysty. O, i już mamy dwie. O, idziemy. Ty, coś tutaj jakby tak trochę więcej z tej strony było, bo następnego mamy tutaj przedstawiciela <laughs> podgrzybków, także nie jest źle. O, ale ten trochę wyjedzony, ale to pójdzie. Zobacz, jaki duży. O. Czekaj, no dawaj, dawaj, dawaj. A ty żeś wyrwała go.
Oj. <laughs>
O, no tu trzeba zakryć. Dawaj to szybko obsłużymy towar. O, niech będzie, dobra. Trzeba się porozglądać, może gdzie jeszcze jaki rośnie. Coś tu znaleźliśmy. O, i to może być prawdziwek, ale już jest taki wyrąbany, że człowieku same sito zostało. O, ta. Aż robaki w nim siedzą. Nie było źle, prawdziwek był.